I proszę, walc wiedeński. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa i przód, i tył, i przód, i bok. I raz, i dwa, i trzy, i cztery schody. Raz, dwa, trzy, cztery. Wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Kręcimy koło. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. Duże koło robimy, maksymalnie duże. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Pamiętając o tym, że na trzy łączymy nogi. Uwaga, do przodu, do tyłu. Zaczynamy jeszcze raz. I przód, i tył, i przód, i bok. I raz, i dwa, i trzy, i schody. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i dwa, i trzy. I dziękuję pięknie.